Kiedy kwitną bzy, a tak poprawnie to lilaki, to szukaj w swoim ogrodzie smardzy. Pozyskanie smardzy z ogrodu to jednak ruletka, bo zależy w dużej mierze od warunków pogodowych, zakładając oczywiście, że wcześniej zaszczepiliśmy jego grzybnię. Jeśli jednak chcesz nieco zwiększyć szanse na kontrolowaną uprawę tego grzyba, podpowiem Ci co nieco o warunkach jego uprawy, jakiej wymaga gleby, temperatury oraz pielęgnacji, bo warto choć raz w życiu spróbować tego wyśmienitego grzyba, jednak powinieneś wiedzieć, że jeśli nawet natkniesz się na niego w lesie, to jest on pod ochroną. Smardze to naprawdę wyjątkowe grzyby. Są cenionym znaleziskiem dla zbieraczy każdej wiosny. Polowanie na smardze to ekscytująca przygoda. Te grzyby łączą nas z ukrytym życiem lasu. Są rodzajem grzyba workowatego, co oznacza, że produkują swoje zarodniki w specjalnych woreczkach. Pokusa smardzy jest silna, wynika to częściowo z ich nieuchwytnej natury. Niełatwo je znaleźć. Pojawiają się nagle w dzikich miejscach. Ich kamuflaż może być doskonały. Często wtapiają się w opadłe liście i leśne szczątki. Znalezienie smardza przypomina odkrycie sekretnego skarbu. To wyzwanie dodaje im tajemniczości i wartości. Ludzie z niecierpliwością czekają na ich krótkie pojawienie się każdego roku. W tym roku był bardzo zimny maj, chyba najzimniejszy od 35 lat, więc długo czekałam, zanim smardze się pojawią, ale popadało i przygrzało słońce i w końcu wyskoczyły ku mojej uciesze. Domyślam się, że najlepiej chciałbyś zbierać je garściami. Jakie więc warunki panują, kiedy smardz czuje się komfortowo i zaczyna się panoszyć? Życie smardza bywa skomplikowane, bo potrafi pojawić się zarówno pod konkretnym drzewem, jak i wybrać sobie miejsce i rosnąć bez udziału drzew. Przede wszystkim należy spróbować odtworzyć warunki, w których ten grzyb się pojawia. Warunki pogodowe odgrywają absolutnie krytyczną rolę w rozwoju smardzów. Właściwa równowaga wilgoci i temperatury jest niezbędna. Bez sprzyjającej pogody grzybnia może w ogóle nie owocować, albo zbiory mogą być bardzo skąpe. Niektóre rośliny wskaźnikowe mogą również sygnalizować potencjalne miejsca występowania smardzów. Rośliny takie jak kwitnące majowe jabłonie, trójlisty lub paprocie pędowe często pojawiają się mniej więcej w tym samym czasie co smardze, tak samo jak lilaki. Czarne smardze, grupa Morchella elata, często pojawiają się jako pierwsze wiosną. Ich kapelusze wahają się od ciemnoszarego do prawie czarnego. Żółte smardze, grupa Morchella esculenta, znane również jako smardze pospolite, pojawiają się nieco później. Ich kapelusze są zazwyczaj żółto-brązowe lub jasnobrązowe. Istnieją również smardze półwolne, Morchella semilibera. Ich kapelusze są mniejsze i przyczepione tylko na szczycie trzonu.
Grzybnia cierpliwie czeka na odpowiednie warunki. Z czasem gromadzi zasoby i energię. Następnie, gdy nadejdzie wiosna z ciepłem i deszczem, działa. Grzybnia smardzów potrzebuje określonych sygnałów, aby wytworzyć grzyby. Są one znane jako wyzwalacze owocowania. Czynniki środowiskowe odgrywają ogromną rolę. Temperatura gleby jest jednym z najważniejszych sygnałów. Gleba musi się ogrzać po zimie. Stały zakres temperatur sygnalizuje grzybni. Ten zakres często wynosi od 10 do 15 stopni Celsjusza gleby. Temperatura powietrza to nieco więcej, około 15-20 stopni Celsjusza. Temperatury nocne powinny również utrzymywać się powyżej zera. To ciepło mówi grzybowi, że nadeszła wiosna. Oznacza to, że warunki stają się sprzyjające dla wzrostu nad ziemią. Wilgoć jest kolejnym krytycznym elementem. Grzybnia wymaga odpowiedniej ilości wody. Wiosenne deszcze są niezbędne do rozwoju smardzów. Gleba powinna być wilgotna, ale nie podmokła. Zbyt dużo wody może uszkodzić grzybnię. Zbyt mało wody uniemożliwi tworzenie się grzybów. Idealny jest delikatny, stały dopływ wilgoci. Do wzrostu smardzy optymalna wilgoć powietrza wynosi od 80 do 90%. Wilgotność gleby to do 70%. By zasiać smardzę w ogrodzie, będziesz potrzebować przede wszystkim zarodników z danego gatunku grzyba. Możesz je pozyskać, zbierając dorosłe już osobniki wraz z kapeluszami i korzeniem. W kapeluszach grzybów znajdują się zarodniki grzybów, z których w naturze rozsiewają się grzyby, a w korzeniu, czyli strzępkach, znajduje się grzybnia potrzebna do rozwoju grzyba. Grzyby potrzebne do wysiewu powinny być w pełni rozwinięte i dojrzałe, ale nie wysuszone. Zarodniki smardza są często w tak zwanej korze ogrodowej, stosowanej do ściółkowania ogrodów. Przy odrobinie szczęścia niektórym ogrodnikom smardze wyrastają same w ogrodzie. Możesz też zakupić specjalistyczną grzybnię w sklepie. Jest teraz bardzo duży wybór od zarodników w formie suszonej, po grzybnię płynną z różnymi rodzajami smardzy, a nawet taka grzybnia na przykład pod borówkę. Skład gleby również ma znaczenie. Smardze często preferują gleby bogate w materię organiczną. Lubią gliniaste gleby z dobrym drenażem. Zawartość wapnia w glebie wydaje się być korzystna. Te wskazówki środowiskowe muszą się idealnie zgadzać. To jak tajny kod, który rozumie tylko grzybnia. Kiedy temperatura, wilgotność i warunki glebowe są odpowiednie, dzieje się magia. Do uprawy tych niesamowitych grzybów, oprócz grzybni, potrzebne jest odpowiednie podłoże do rozwoju danego gatunku. Miejsce uprawy powinno mieć glebę o odczynie obojętnym lub lekko zasadowym, czyli od 6,5 do 7,5 pH. Ale jak widać, u mnie smardze rosną zarówno na podłożu, gdzie rośnie porzeczka na podłożu o pH zasadowym, ale także przy borówkach, gdzie jest kwaśne pH.
Jeśli mamy smardze z poprzedniego roku, to całe grzyby, przede wszystkim kapelusze i korzenie, siekamy lub miażdżymy lub zakupioną grzybnię należy umieścić w odpowiedniej mieszance złożonej z pół kilograma torfu, 1 kg trocin, pół kilograma popiołu z drewna oraz 200 g wapna. Czyli będzie to proporcjonalnie 8 części torfu, np. 80-litrowy worek, 4 części trocin, 2 części popiołu oraz 100 g gipsu. Wszystko mieszamy razem wraz z zarodnikami i grzybnią grzyba i zalewamy wodą. Papka powinna mieć 70% wilgotności. Przy bardzo mocnym ściśnięciu mieszaniny w dłoni wyciekają 2-3 krople wody. Najlepsza do nawilżania jest deszczówka lub woda ze studni. Woda miejska, chlorowana nie nadaje się do tego celu. Całość zakopujemy na głębokość około 5 do 7 cm. Świetne wyniki uzyskuje się przykrywając glebę agrowłókniną, w której robimy otwory w miejscu, gdzie mogą rosnąć grzyby. Utrzymuje ona zwiększoną wilgotność i ciepło. Należy pamiętać, aby była to agrowłóknina materiałowa, a nie agrotkanina z plastiku. Miejsce z grzybnią następnie ściółkujemy cienką warstwą drobnej kory sosnowej lub świerkowej. Ziarno pszeniczne zdaje się również pożytecznie wpływać na wzrost tego grzyba. Smardze często występują w lasach liściastych. Dobrymi miejscami do poszukiwań są lasy z drzewami takimi jak jesion, wiąz i jawor. Stare sady jabłoniowe mogą być również zaskakującymi punktami zapalnymi dla smardzów. Wydaje się, że lubią wyjątkowe warunki, jakie te drzewa stwarzają. Rok po pożarze może być bardzo produktywny dla niektórych gatunków smardzów. Obszary wyrębu lub miejsca, w których gleba została zaburzona, również mogą rodzić smardze. Smardze często kojarzą się z określonymi gatunkami drzew. Obumierające lub niedawno obumarłe wiązy były kiedyś znanymi wskaźnikami smardzów. Było to szczególnie prawdziwe podczas wybuchów holenderskiej choroby wiązów. Jesiony są również dobrze znanymi towarzyszami smardzów. Topola i niektóre gatunki sosen również mogą je gościć. Umiejętność rozpoznawania tych drzew jest cenną umiejętnością dla każdego myśliwego polującego na smardze. Pokrywa gleby również dostarcza wskazówek. Smardze często rosną tam, gdzie jest skąpe podszycie. Można je znaleźć w pobliżu mchów lub paproci. Poszukują obszarów, w których światło słoneczne dociera do dna lasu. Pomaga to ogrzać glebę wiosną. Smardze często pojawiają się samoistnie przy miejscach w ogrodzie, gdzie palone jest ognisko czy resztki ogrodowe, ponieważ preferuje on glebę zasilaną popiołem drzewnym. Popiół sprawia, że odczyn gleby staje się zasadowy. Działa podobnie jak wapno. Smardze lubią okolice składów drewna lub też drewnianych odpadów. W naturze często porastają miejsca po pożarach leśnych, ale my nie chcemy oczywiście odtwarzać w swoim ogrodzie pożaru lasu, więc zdajemy się na popiół drzewny z ogniska.
Warto wybrać miejsca w pobliżu lub nawet pod korzeniami drzew i krzewów owocowych. Smardze jadalne lubią towarzystwo różowatych roślin. I bywa, że pojawiają się w sadach owocowych, np. pod jabłoniami. Na nizinach naturalnie występują w lasach łęgowych pod topolą białą. Do różowatych należą najważniejsze drzewa owocowe świata, w tym jabłoń, śliwa, wiśnia, grusza morela, brzoskwinia, pigwa i wiele innych jadalnych. Tak więc możesz połączyć uprawę grzybów z uprawą owoców czy kwiatów. Smardze lubią korę sosnową i świerkową z domieszką trocin, popiołu ze spalonego drewna oraz gips. Corocznie można dokarmiać miejsca uprawowe taką mieszanką. Dobrze, by były to miejsca ciepłe i wilgotne. Pierwszych grzybów możesz spodziewać się już po kilku miesiącach, nawet w tym samym sezonie, na wiosnę, zwykle w kwietniu. Aby pobudzić i utrzymać wzrost, potrzebne są również stałe wiosenne deszcze. Doświadczeni zbieracze uczą się odczytywać te naturalne znaki. Mogą to być wskaźniki, że sezon smardzów już jest w toku. Należy również pamiętać, iż w miejscu, gdzie mogą rosnąć grzyby, nie stosujemy żadnych środków chemicznych. Nie usuwa się również zeschłych liści, które wzbogacają glebę i pomagają tworzyć środowisko zbliżone do naturalnego. Potem zdajemy się całkowicie na naturę. Jedynie podczas długotrwałej suszy miejsce jej założenia możemy kilkakrotnie nawilżyć. Dodatkowo grzybnię można zasilić roztworem drożdżowym z cukrem. Badania przeprowadzone przez naukowców z irackiego Dziennika Nauk Rolniczych w 2013 roku wykazały wzrost plonu boczniaka po dodaniu drożdży o 50%. Wyniki wykazały, że plon oraz wydajność biologiczna rosły wraz ze wzrostem stężenia ekstraktu drożdżowego. Ponadto dobrą praktyką jest cykliczne podlewanie grzybów wodą z cukrem, co pomaga im szybciej rosnąć. Stosuje się 10 g cukrów na 10 litrów wody. A jeszcze lepszy będzie słód. Chociaż sam cukier nie jest bezpośrednio używany jako nawóz dla grzybów, jest kluczowym składnikiem ich pożywienia. Grzyby potrzebują podłoża bogatego w cukry, skropie i inne składniki odżywcze, aby rosnąć. Na przykład miąższ trzciny cukrowej jest używany jako podłoże w uprawie grzybów, ponieważ jest dobrym źródłem cukrów i innych składników odżywczych. Niektórzy hodowcy dodają również otręby pszenne lub brązowy cukier do swoich podłoży, aby zwiększyć zawartość składników odżywczych, szczególnie w przypadku boczniaków. Chociaż nie jest to główne źródło składników odżywczych, to brązowy cukier można dodawać do podłoży jako źródło łatwo dostępnych cukrów dla grzybów. W istocie grzyby potrzebują źródła pożywienia, które dostarcza im energii potrzebnej do wzrostu, a to źródło pożywienia często obejmuje cukry i inne węglowodany. Konkretny rodzaj cukru używanego w podłożu zależy od rodzaju uprawianego grzyba i pożądanego profilu składników odżywczych podłoża. Aby nawozić smardze, co w rzeczywistości polega na zapewnieniu im odpowiednich warunków do rozwoju, należy wzbogacić glebę materią organiczną i naśladować ich naturalne środowisko.
Smardze to grzyby saprofityczne, które potrzebują składników odżywczych z rozkładającej się materii organicznej, dlatego kluczowe jest zapewnienie im dobrego źródła tych składników, takiego jak kompleksowe wióry drzewne albo obornik. Kompostowane wióry drzewne zapewniają dobrze zbilansowane źródło materii organicznej. Kompostowane oborniki oferują niezbędne składniki odżywcze i poprawiają strukturę gleby. Wermikompost wzbogacony przez dżownicę wspomaga zdrowie gleby i pożyteczne mikroby. Jak już wcześniej wspomniałam, dąż do lekko zasadowego pH 7 do 8. Utrzymuj stałą wilgotność bez podmoknięcia, przekop i spulchniaj glebę, aby wspomóc napowietrzenie. Smardze często rosną w pobliżu martwych, rozkładających się lub spalonych drzew. Ściółka liściowa i gliniasta gleba. Ściółka liściowa i gliniasta gleba, którą tworzy, są korzystne. Popiół drzewny może być używany jako nawóz lub dodawany do gleby. Gips również może być dodawany do gleby i sprawdzi się wyśmienicie w uprawie smardza. Jako ciekawostka, niewielka ilość soli w zawiesinie zarodników może pomóc spowolnić wzrost bakterii. Melasa może być stosowana w zawiesinie zarodników, aby zapewnić wczesne pożywienie dla grzybni. Istotny jest fakt, że smardze częściej rosną na obszarach, na których w przeszłości występował rozkład materii organicznej i gdzie występują odpowiednie drzewa. Ja w tym roku korzystałam z grzybni zakupionych przez internet na stronie grzybnie.pl, bo możemy tu połączyć przyjemne z pożytecznym. Grzybnia mikoryzowa dla borówek i roślin wrzosowatych jest innowacyjnym preparatem opartym na wyjątkowych zdolnościach grzybów mikoryzowych. Grzybnia drzew iglastych zawiera żywe strzępki grzybni oraz zarodniki. Grzyby zawarte w preparacie łączą się z korzeniami roślin wrzosowatych i kwasolubnych, zapewniając im lepszy dostęp do wody i substancji odżywczych. Dzięki temu rośliny rosną lepiej, są zdrowsze i bardziej odporne. U mnie borówki świetnie po tym plonują. Taka mikoryza zwiększa odporność rośliny na choroby i patogeny. Roślina nie potrzebuje dużo wody i nawozu, ponieważ mikoryza gromadzi ją w korzeniu, zwiększa odporność na stres, roślina rośnie szybciej i jest zdrowsza. Preparat dla borówek i roślin wrzosowatych stosujemy od wiosny aż do jesieni, ale jeśli chodzi o grzyby, to najlepiej zastosować go w okresie ich występowania. W przypadku smardza jest to od kwietnia do lipca. No i tu niespodzianka, bo otrzymujemy nie tylko mikoryzę dobrą dla naszych roślin, ale także grzyby, bo w skład preparatu wchodzą grzyby mikoryzowe, smardze. Cierpliwość to cnota dla tych, którzy chcą uprawiać dzikie grzyby w ogrodzie. W regionach południowych sezon smardzów może zacząć się wcześniej.
Czas trwania sezonu smardzów w danym miejscu jest dość krótki. Może trwać zaledwie kilka tygodni. Gdy warunki są odpowiednie, smardze mogą pojawić się szybko. Szybko też znikają, gdy temperatury rosną dalej, albo gdy pogoda staje się zbyt sucha. Ta ulotna natura zwiększa ich wartość. Masz ograniczone okno czasowe, by je znaleźć. Kiedy znajdziesz smardza, poświęć chwilę, aby docenić jego skomplikowaną strukturę. To cud naturalnego projektu. Ta wyjątkowa forma sprawia, że jest to ceniony produkt spożywczy, a odkrywanie go w naturze to czysta przyjemność. Czujesz, że jesteś gotowy, aby przenieść magię lasu do swojego ogrodu? A może masz już smardze w ogrodzie? Do zobaczenia następnym razem.